Этих стран признают
Глубокую благодарность вам.
Товарищи делегаты, как углубить и сделать необратимой революционную перестройку, которая по инициативе под руководством партии в стране.
Dźwiękowy przewodnik po historii najnowszej. Związek Radziecki.
Łuk Kurski.
Jak już wspominałem w poprzednim odcinku tego cyklu,
Profesor Paweł Wieczorkiewicz.
wiosną 1943 roku na froncie sowiecko-niemieckim zapanowała względna równowaga sił. Na centralnym odcinku, w okolicy Kurska, wytworzyła się szczególna sytuacja. Skutkiem operacji wiosennych we froncie powstało długie na 200 km i szerokie na 150 km wybrzuszenie. To wybrzuszenie stwarzało wymarzoną wprost okazję do przełamania pozycji nieprzyjacielskich i uzyskania decydującego sukcesu. Myślał o tym Hitler, ale wiedział o tym także Stalin i jego sztabowcy.
Rozkaz podpisany przez Stalina.
Z uzyskanych wiadomości wynika, że Niemcy mogą przejść na naszym froncie do natarcia w okresie 3-5 lipca. Kwatera główna naczelnego dowództwa rozkazuje: po pierwsze, wzmocnić obserwację i rozpoznanie nieprzyjaciela w celu wykrycia w porę jego zamiarów. Po drugie, wojskom i lotnictwu być w gotowości do odparcia przewidywanego uderzenia nieprzyjaciela.
Z rozkazu specjalnego Hitlera.
W dniu dzisiejszym stajecie się uczestnikami bojów ofensywnych, które mogą zadecydować o wyniku wojny.
Dlatego też, chociaż obie strony dbały o zachowanie pełnego zaskoczenia, przy zaangażowaniu wielkich sił i koncentracji wielkich sił na wąskim stosunkowo odcinku frontu, zdawano sobie po jego obu stronach mniej więcej sprawę, że oto pod Kurskiem rozstrzygną się losy wojny na wschodzie.
Niemcy po klęskach w bitwie pod Moskwą i bitwie stalingradzkiej nie mieli już ambicji wygrania tej wojny w aspekcie militarnym, tej kampanii w aspekcie militarnym. Sądzili jednak, że rozbicie wojsk sowieckich, posunięcie frontu na wschód stworzy racjonalne przesłanki do podjęcia rozmów pokojowych. Myślano o tym, żeby dogadać się z Sowietami. Stalin z kolei wiedział, że jeśli pobije i rozbije Niemców pod Kurskiem, to stworzy przesłanki do wyzwolenia Ukrainy, Białorusi, do wyprowadzania wojsk na granicę państwową 1941 roku. Dlatego też nakazał rozbudowanie głębokiej i urzutowanej w głąb obrony w okolicach Kurska i w całym kurskim występie, tak zwanym Kurskim Łuku. W najbardziej newralgicznych punktach zbudowano 8 kolejnych umocnionych pozycji. Zajęły je bardzo liczne i doskonale wyposażone w sprzęt armie. Łącznie na tym odcinku frontu Sowieci posiadali około 4,5 tysiąca czołgów. Niemcy, którzy mieli nacierać, chcieli nacierać, mieli ich mniej, 2700, ale za to czołgi wyborowe. Najnowsze modele Panther i po raz pierwszy wchodzące do akcji na taką skalę ciężkie czołgi Tygrys. Natarcie niemieckie wyruszyło 5 lipca. Z różnym powodzeniem. Na niektórych odcinkach Niemcy zatrzymali się na pierwszym czy drugim pasie obrony. Na innych jednak udało im się obronę sowiecką przełamać. Jeden z największych asów Luftwaffe, późniejszy generał Rudel, wspominał tak to, co widział z kabiny pilota.
W każdym razie my, piloci sztukasów, wspieraliśmy posuwanie się naszych szpic pancernych, które przez parę dni zajęły około 40 kilometrów. Obrona sowiecka była znacznie twardsza. Po raz pierwszy sowieckie czołgi działały z tak niemałą energią. Na terytorium, które można było objąć wzrokiem, toczyła się gigantyczna bitwa czołgów. Wyjątkowy spektakl. Na odkrytych, rozległych przestrzeniach zwarte masy czołgów manewrowały niczym na ćwiczeniach. Pozycje za nimi zajmowały natychmiast baterie przeciwpancerne w pstrych kamuflażach. Czasami czołgi, przede wszystkim te unieruchomione przypadkowym trafieniem i zachowujące siłę ognia, okopywano. Sowieci jak zawsze przeważali liczebnie, co do jakości zaś. Natychmiast okazało się, że ich broń ustępuje naszym czołgom i działom samobieżnym. Po raz pierwszy w newralgicznych punktach ukazały się w znaczącej liczbie czołgi Tygrys, niewątpliwie znacznie potężniejsze od wszystkiego, co posiadali Rosjanie. Zresztą nasze czołgi prowadziły ogień szybciej i silniej. Dużo groźniejsze od sowieckich czołgów były ich działania przeciwpancerne, odkrywane we wszystkich newralgicznych punktach bitwy. Rosjanie byli prawdziwymi artystami kamuflażu, dlatego wykrycie i zniszczenie ich artylerii okazało się wyjątkowo trudne.
Po paru dniach ofensywy, 9 i 10 lipca pod Prochorowką doszło do decydującego starcia wojsk pancernych obu stron, największej bitwy pancernej II wojny światowej. W bitwie tej kontratakujące oddziały sowieckie, jedna z ostatnich rezerw, jakimi dysponował dowódca frontu stepowego Iwan Koniew, powstrzymały, ale nie zatrzymały do końca natarcia niemieckiego. Żukow, który koordynował przebieg całej bitwy, zaangażował wojska wszystkich pięciu sowieckich frontów. Niemcy mieli jeszcze znikome, ale rezerwy. Mogli jeszcze rzucić kilka dywizji pancernych dla ostatecznego wyzyskania uzyskanego powodzenia. Losy bitwy wisiały zatem na włosku. Niemniej jednak 10 lipca na Sycylii wylądował desant aliancki. Hitler, pomny znaczenia Włoch, przeceniając zagrożenie na południu, zdecydował się 13 lipca, w 3 dni później, na przerwanie niemieckiej ofensywy. Był to kardynalny błąd. Ofensywę przerwano w momencie, kiedy sukces był w zasięgu ręki, mógł być w zasięgu ręki. Wiązał się z ryzykiem, ale to, co zadecydował Führer III Rzeszy, było najgorszym możliwie rozwiązaniem, bowiem na znajdujące się na wysuniętych pozycjach oddziały niemieckie zaczęły spadać z różnych dogodnych stron kontrataki sowieckie. Doprowadziło to w krótkim czasie do wycofania się wojsk niemieckich na wyjściowe pozycje, a potem do przekształcenia się porażki w klęskę w momencie, kiedy ruszyła ofensywa sowiecka nie tylko na tym odcinku frontu, ale i na całym liczącym parę tysięcy kilometrów froncie od Bałtyku po Morze Czarne.